Szanowni Państwo, Grzegorz to artysta. Grzegorz to malarz. Grzegorz, w dniu dzisiejszym w Cafe Pensjonat możemy obejrzeć kilka z Twoich dzieł, kilka z Twoich prac. Chciałbym, żebyś przybliżył naszym widzom ideę, główną myśl Twojego malarstwa i to, co dzisiaj tutaj możemy zobaczyć.
Z malarstwem jestem związany już od wielu, od wielu lat, a jeśli chodzi o pejzaż e, lanckoroński, od kiedy tutaj się sprowadziłem przed siedmiu laty, zacząłem przyglądać się pejzażowi, e, oglądać okolice. E, Dwa lata temu powstał cykl Moja okolica. W związku z tym, w związku z tym śledziłem jakby inny pejzaż. Wychowałem się w, w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie pejzaż na pewno jest inny niż ten tutaj lanckoroński. Na pewno inni są ludzie, inna, inna, no inna Polska to jest. Mimo tego, że no jest, mieszkamy w jednym kraju, bardzo się to wszystko różni. Jest inny horyzont, inna perspektywa, inne kolory. Nawet dziś mamy możliwość e, zobaczenia Lanckorony z tej takiej chyba właściwej dla niej strony. Jest zamglona, góra jest niewidoczna, jest tak zwana taka, ja ją tak nazywam, Lanckoron-, lanckorońska zawiesina. E,
Lubisz, lubisz tę zawiesinę? <laughs>
Jest, jest w tym coś tajemniczego, prawda? Bo w momencie, kiedy jest słońce, góra, góra nam się pokazuje. Na, tutaj pokazuję dziewięć obrazów z cyklu Moja okolica. Ten cykl nazwałem takim małym cyklem, patrząc na Lanckoronę. W miejscu, gdzie tworzę, gdzie mam w okolicach Kalwarii, w Zarzycach Wielkich pracownię, w zasadzie w każdym miejscu, gdzie jesteśmy, odnosimy się do Lanckorony, bo jadąc do pracy, jadąc na zakupy, idąc na spacer, ta góra z różnych miejsc jest widoczna. I ona mnie tak zainspirowała do tego, żeby jednak ją pokazać też w cyklu obrazów Moja, Moja okolica. Od kilkunastu lat malowałem w zasadzie kilkanaście różnych cykli. Dawno, nie ukrywam, że dawno pejzaż gdzieś był zapomniany. Od dwóch lat rysuję, maluję moją okolicę. Pokazałem te obrazy też tutaj w okolicznych miejscach, czyli w Zatorze pokazałem, w Kalwarii Zebrzydowskiej. Teraz przyszedł czas na, na Lanckoronę. I odpowiadając sobie na to pytanie, co chcę pokazać, no pomyślałem, że dobrze jest jednak zaznaczyć charakter, te, charakter tej góry lanckorońskiej.
Mhm.
Dla każdego malarza jest chyba, nie wiem, no tak mi się wydaje, no mówię teraz tutaj o sobie, mówię o malarzach, ale e, Przeżycie tego samego motywu kilka razy, patrzę na górę z różnych stron. Jest tutaj cykl czterech obrazów, gdzie z tego samego ujęcia jest malowany obraz, jest malowana Lanckorona, a więc takie przerabianie tematu kilka razy, patrzenie, szukanie czegoś, co o, być może już ktoś zauważył, być może ja zauważyłem, a może przeoczyłem.
Odnośnie, Grzegorz, tego patrzenia na Lanckoronę, generalnie rzecz biorąc patrzenia w ogóle na naturę. Na jednym z portali informacyjnych, na zaprzyjaźnionym z Panoramą Informacje portalem Nasza Kalwaria, napisałeś, że w ciągu ostatnich twoich dwudziestu lat zmieniło się w dosyć dużym stopniu patrzenie na naturę. Co chciałeś przez to powiedzieć?
Myślę, że tutaj patrzenie, no, zdecydowanie, zdecydowanie chodzi o to, że dorastamy, mamy, zbieramy bagaż doświadczeń przeróżnych. Ja jako malarz też się rozwijam. Kiedyś mi się wydawało, że już, te, że już jestem na etapie, gdzie no, jestem malarzem, tak? Już nikt mi nic nie może powiedzieć. To, co robię, jest najlepsze, to, co robię, jest słuszne. Jednak, jednak nie. Jest, jesteśmy w ciągłym rozwoju i wierzę w to, że za rok, za dwa moje malarstwo będzie zupełnie inne. A jest to też związane z tym i przede wszystkim z tym, że inaczej patrzymy. Kiedyś inaczej patrzyłem na drzewo, w tej chwili zupełnie inaczej patrzę na drzewo, na to samo drzewo. I każdy z nas, nie trzeba być chyba artystą, nie trzeba być malarzem, żeby jednak po, po jakimś czasie inaczej patrzeć na, na tych samych ludzi, na te same sytuacje, na ten sam pejzaż w tym wypadku.
Dookoła Kalwarii, w samej Kalwarii, żyje wiele ludzi, którzy pewnie tak jak ty w jakimś stopniu, w pewnym momencie czują, że powinni światu pokazać to, co potrafią, podzielić się swoim talentem. Ale jednak wielu z tych osób nie stać na taki krok, na taką odwagę. Być może boją się jakby trochę krytyki, która może na nich spaść. Proszę powiedz po pierwsze, kto zainspirował cię do tego, żeby jednak swoje malarstwo wyciągnąć ze swojego studia i pokazać ludziom?
To jest, to jest pytanie, które powinno być postawione dwadzieścia lat temu, kiedy zaczynałem malować, kiedy zaczynałem wystawiać. W tej chwili jest to około siedemdziesiąt, siedemdziesiąta moja wystawa i nigdy nie miałem takich oporów, obaw przed wystawieniem, przed konfrontacją z odbiorcą, no bo sztuka istnieje tylko wtedy, kiedy jest odbiorca, kiedy nie, ta, ja tak uważam, kiedy nie ma odbiorcy, sztuka w pracowni jest zamknięta. Nie ma odbiorcy, nie ma sztuki. Także pokazywanie obrazów jest to wielkie, wielkie wydarzenie dla, dla malarza, wydarzenie dla odbiorców i tutaj Nie ma, ja nie znam takiej odpowiedzi, czy nie wiem, nie, nie mam w sobie na pewno gromadzenia, takiej, takiej chęci gromadzenia prac do tak zwanej szuflady. Tutaj w Cafe Pensjonat jest to miejsce, gdzie no nie, nie ukrywamy tego, że to nie jest galeria, gdzie możemy obraz odebrać, przeżyć w sposób tak zwany profesjonalny. Jest to miejsce, gdzie mamy zaistniałą sytuację, widzimy, są stoły, ściany są przygotowane nie tylko na i przede wszystkim nie na ekspozycję obrazów, ale jest to taki też odważny krok. Krok, aby obrazy były tam, gdzie znajdują się ludzie, tam, gdzie znajdują się odbiorcy. I to jest też taka dyskusja bardzo na czasie, współczesna, co jest sztuką, czego nie, co nie jest sztuką, co możemy pokazywać, czego nie, w jakich miejscach artysta powinien pokazywać swoje obrazy, a w jakich nie. Wracając do tej sterylnej galerii, oczywiście to jest idealne dla każdego malarza, twórcy, że kiedy obraz możemy zobaczyć w idealnych warunkach, ale z drugiej strony obrazy istnieją i mają zaistnieć też, e, mają żyć we wnętrzach u ludzi, którzy, nie wiem, zbierają obrazy, posiadają te obrazy. I to są też różne, różne wnętrza. Także tutaj do tej wystawy, kto mnie zainspirował, no, spotkaliśmy się tutaj z panią Dominiką, która jest właścicielką tutaj w Cafe Pensjonat i porozmawialiśmy o stworzeniu takiej małej tutaj wystawy.
Grzegorz, w skrócie, w punktach, jak powstaje twój obraz?
W punktach, w skrócie.
Tak. Jest to możliwe w ogóle? <laughs>
Pewnie, pewnie, pewnie punktów jest kilka, ale najważniejszy punkt e, i podstawowy to jest e, nie technika, nie, e, nie czas, w jakim obraz powstaje, nie inspiracja, ale obraz musi przede wszystkim powstać w głowie, a później to, to już tylko jest umiejętność techniczna przeniesienia tego, co w głowie, na obraz. Czyli on musi powstać w głowie i ja muszę być zgodny z tym, że to jest ten obraz i on ma wyglądać tak, a nie inaczej.
Mhm. Czyli powstaje obraz w twojej głowie, ale żyjesz osadzony w rzeczywistości, masz dużo różnych innych rzeczy na głowie, z których musisz się wywiązać, znajdujesz czas, żeby mimo wszystko ten obraz z głowy przenieść na płótno?
Tak, no czas, ktoś kiedyś powiedział, że czym więcej czasu mamy, tym mniej czasu mamy.
Grzegorz Piotrowski.
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs>
Grzegorz, kilka tygodni temu mogliśmy obejrzeć również Twoją wystawę w Kalwarii Zebrzydowskiej. Czym różniła się tamta wystawa od tej?
To, by, to jest ten sam cykl. Te obrazy były tutaj przygotowane konkretnie pod tą wystawę, gdzie na każdym obrazie jest fragment bądź cała góra Lanckorońska, a różniły się tylko, tylko i wyłącznie formatami obrazów. Na tych obrazach być może ktoś, kto obserwował obrazy w Kalwarii, ale to zostawiam już odbiorcom, zauważy, zauważy jakąś zmianę. Zmiana jest. W podejściu do trzech obrazów, które tutaj możemy zobaczyć, jest zmiana, moje, moje, moje podejście do, do pejzażu na pewno się zmieniło, ale to jest taka zagadka dla odbiorcy.
Wyjeżdżasz na wakacje? Możesz zabrać ze sobą tylko jeden ze swoich obrazów. Jest to obraz.
Czyste płótno do zamalowania.
Sądzę, Grzegorz, że mieszkańcy niektórych okolic w sąsiedztwie Kalwarii Zebrzydowskiej mogą czuć się w pewnym sensie zazdrośni, że jednak jest to ciągle ta Lanckorona, do której tylu ludzi z całej Polski zjeżdża. Dlaczego na przykład nie Stanisław Dolny? Dlaczego na przykład nie Bugaj albo nie Leńcze?
A dlaczego nie? Właśnie myślę, że konsekwencją cyklu Moja Okolica będą wystawy także w innych miejscach, gdzie na pewno znajdą się takie miejsca, niekoniecznie galerie, których nie ma, ale już w projekcie, w myślach mam pewne inicjatywy, gdzie dla mieszkańców bądź swoich tutaj ulubieńców, odbiorców będę chciał pokazać inne obrazy z innych okolic.
Grzegorz, serdecznie dziękuję Ci za te kilka minut rozmowy. Za kilkanaście rozpocznie się właśnie Twój wernisaż w taki sposób oficjalny zostanie otwarty. W imieniu Panoramy Informacji życzymy Ci, żeby w Twojej głowie powstawało coraz ciekawsze obrazy, żeby to patrzenie na to przykładowe drzewo ewoluowało, żebyś nigdy nie odłożył pędzla, nie schował go do przysłowiowej szuflady. I sądzę, że w dniu dzisiejszym, Grzegorz, również jest taka malutka, taki malutki jubileusz na koniec, troszkę prywaty, bo mój kolega Jarek Leski ma swoje urodziny.
Doczytałem już, tak. Wszystkiego dobrego. Ja dziś mam imieniny. <laughs>
No to, szanowni państwo, pora zakończyć nasze spotkanie z Grzegorzem Piotrowskim. Zapraszamy państwa, ponieważ te obrazy w Cafe Pensjonat wiszą od dnia dzisiejszego, Grzegorz, do...
Przez miesiąc będą wisiały tutaj obrazy.
Zapraszamy serdecznie. Szanowni Państwo, i jeszcze jedna bardzo fajna, interesująca inicjatywa specjalnie dla najmłodszych. Tych, którzy w dniu dzisiejszym i przez najbliższy miesiąc przyjdą do Cafe Pensjonat. Jest razem ze mną właścicielka pani Dominika. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Pani Dominiko, kilka słów na temat tej ciekawej inicjatywy Kolorowanka.
Wymyśliliśmy z Grzegorzem, to był też pomysł artysty, żeby wciągnąć też dzieci w oglądanie, podziwianie sztuki, w, w to, żeby uczyły się patrzeć na pejzaż, na krajobraz, na malarstwo już swoimi najmłodszymi oczami. I stąd powstał pomysł, żeby robić taki cykl właśnie kolorowanek, które będą nawiązywać do zabytków, do pejzażu, do krajobrazu tutaj Lanckorony i okolic. I każda będzie mieć swój numer. Na razie mamy kolorowankę lanckorońską numer jeden, na której jest wyobrażenie Zamku Lanckorońskiego, takie bajkowe, jak on mógł kiedyś wyglądać w średniowieczu. I jak przyjdą dzisiaj dzieci na wystawę, bo bardzo zachęcaliśmy, żeby przyszły z, z rodzicami, będą ją kolorować i, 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 i będzie to taka dodatkowa atrakcja dla tych najmłodszych.
Dziękuję Pani Dominiko, sam do już do tych najmłodszych nie należę, ale chętnie swoich sił spróbuję. Dziękuję bardzo za parę słów.
Dziękuję bardzo.